Siemanko, witam was bardzo serdecznie w grze Harry Potter Komnata Tajemnic.
Harry Potter lived at number 4 Privet Drive with his horrible uncle and aunt and their hateful son, Dudley.
Naszło mnie, żeby nagrać serię z tej gry, ponieważ dla mnie to jest mega klasyk. I pewnie już połowa z was mówi: o Boże, co to za gra, co to za kanciaste drzewa zielone.
Harry was often locked in his room, and even though he was a wizard, he couldn't escape because he wasn't allowed to use magic when he was away from school.
No może faktycznie nie błyska grafiką. I to nie jest wina komputera, tylko gry, ponieważ no gra jest bardzo stara, naprawdę.
One evening, a house elf named Dobby appeared.
Ale ta gra jest jedna z fajniejszych części Harry'ego Pottera.
Harry Potter must not go back to Hogwarts.
Bardzo mi się podoba. Inne części no już nie były dla mnie tak super, nie miały takiej grywalności jak ta.
If Harry Potter goes back to Hogwarts, he will be in mortal danger.
Podobna jeszcze była pierwsza część, czyli Kamień Filozoficzny.
Dobby disappeared, and shortly after, Harry's best friend Ron Weasley and his brothers Fred and George arrived in a flying Ford Anglia to rescue Harry from his prison.
No i jeszcze trzecia była taka w miarę do grania. No co by tu mówić, no będziemy sobie przechodzić całą, nie wiem jak to powiedzieć, fabułę związaną z tą częścią.
They flew him to their home, the Burrow, where Harry spent the rest of the summer before travelling by Floo powder to Diagon Alley. Harry met up with Ron's sister Ginny and went with her to Flourish and Blotts, where the famous wizard author Gilderoy Lockhart was signing his latest book.
No, będzie tu na pewno wiele błędów, nie z mojej winy, ponieważ, no jak już mówiłem wcześniej, full, bardzo stara gra, no, stara gra.
Great Scott, is that?
Ale mega, bardzo polecam do kupna, jeszcze można ją kupić.
No, surely not. It is! It's Harry Potter!
Tak, it's Harry Potter, jesteśmy sławni, tutaj jak widać wszyscy nas rozpoznają.
Ladies and gentlemen, this is the perfect moment for me to make an important announcement.
Jesteśmy mega. I w ogóle mamy te swoje super oksy.
I have great pleasure in announcing that I will be taking up the post of Defense Against the Dark Arts teacher at Hogwarts.
Jedynie z całego Hogwartu mamy okulary, no mniejsza. I to fajne okulary nawet takie, bardzo widać, że super.
Ah!
No, dawaj te książki, które mi tam chcesz dać i skończ już.
Bet you loved that, didn't you, Potter? Famous Harry Potter.
Nie chciałem też tego.
Can't even go into a bookshop without making the front page.
Boże, Boże, co chciałem powiedzieć.
Leave him alone. He didn't want all that. Potter, you've got yourself a girlfriend.
No. Kupiłem grę po angielsku i nie chciałem ściągać spolszczenia do tej gry, ponieważ to spolszczenie tak psuje grę, że no aż głowa boli.
I suppose your parents would go hungry for a month to pay for all the books you're going to need at Hogwarts. It's the least I can do to help out the poor and needy.
Jak głupie i takie dziecinne głosy są w tej grze w wersji polskiej. Dlatego naprawdę wolę wersję angielską. Może faktycznie tu jest po angielsku wszystko, ale ten angielski jest tu prosty. Wszystko się da zrozumieć. Bardzo łatwe.
Harry, we've missed the train!
Tą grę już może ja grałem, nie wiem, od 8 lat i już umiałem ją całą przejść.
The Hogwarts Express left 5 minutes ago! Oh no! What are we going to do?
Więc naprawdę gierka jest dość prosta.
Well, I know that Dad took the flying car to work this morning.
O, okulary nam się naprawiły.
It's parked in Charing Cross Road.
To twoja sprawka, Ron. Na pewno.
Okay, it's our only chance of getting to school on time.
No przynajmniej teraz te okulary jakoś wyglądają.
No myślę, że odcinki będę robił też około...
Being sure to check that no one was watching, Ron and Harry took off in the old Ford Anglia.
No chciałem też robić około, Boże, pół godziny, no.
Now all we've got to worry about are airplanes.
To nie jest dużo ani mało.
<laughs> I can't see anything in here.
I zdążę przejść pewne rzeczy. O Jezu, samolot. Bo tu nie ma żadnego wyznacznika jakiejś misji czy coś, tylko możemy sobie chodzić w jakimś celu po Hogwarcie, możemy sobie robić co chcemy.
I think we're almost there. Uh-oh. I think the car's cutting out. Come on, car.
Tak więc no odcinki będą około po pół godziny.
Come on!
Bo nie chcę też robić jakichś super 3 godzin w ogóle i też nikomuś tego nie chcę oglądać, także po pół godziny myślę, że będzie dobre.
Stop! Stop! Stop!
Jeżeli będziecie chcieli krótsze albo dłuższe, to mówcie. Nie ma żadnego problemu, najwyżej nagramy krótszy albo dłuższy.
Ron!
I naszym już tutaj pierwszym zadaniem jest uwolnienie Rona spod
Ron, where are you? Over here, Harry! The Whomping Willow's got me!
gałęzi płaczącej wierzby. Musimy tu przejść naokoło te wszystkie gałęzie.
Don't worry, Ron. I'll come and get you. Just hold on.
No taka podstawa. I dojść do Hogwartu.
I can't do anything else.
To jest nasze takie pierwsze zadanie.
Hurry up, Harry!
Sterowanie jest bardzo proste, W, S, A, D. I myszką kierujemy. Oczywiście nasze zaklęcia też możemy wywoływać lewym przyciskiem myszy, a prawy mamy skok.
I can open chests with the Alohomora spell.
Czyli naprawdę nie jest tu takie skomplikowane
To cast a spell, press and hold the left mouse button.
sterowanie, jak w niektórych grach, że trzeba 50 tysięcy przycisków znać na pamięć, co kto robi. Tylko mamy tutaj proste W, S, A, D i myszeczkę.
To climb over low walls, I just have to walk into them. I can use his gargoyle.
Lumos.
Lumos spell.
Gierka naprawdę bardzo fajna.
This is a save book. Walk into them to save the current state of your game. When you faint, your game will automatically revert to the point where and when you last touched a save.
To są takie save'y. Podchodzimy do książeczki i jeżeli by ktoś nie wiedział, to dzięki takiej książeczce możemy zapisać naszą grę.
Flipendo!
To jakby ktoś nie wiedział, to możecie sobie fasoleczki zabrać. Ja już mam 6 aż rządzę. 6 fasoleczek. Dobrze, dobra. Flipendo.
I bet I can cast Flipendo on that luggage to push it to that ledge.
Hiu. Kurde, przypomniałem się takie stare dobre czasy z tą grą.
Harry! This branch is squeezing me like a snake!
Kiedyś to się pamiętam, jak grało w tą grę, o Jezus.
Alohomora!
Grałem godzinami, nie mogłem przejść niektórych poziomów, a teraz tak patrzę, jakie to było proste, jak mogłem na to nie wpadać, no po prostu
Chocolate frogs replenish some of your stamina. They also taste delicious.
sam się dziwię. Dawaj tą żabę. Alohomora.
Alohomora can open up magically locked objects such as chests and secret doors.
Alohomora. Nie powinno być Alohomora? No nieważne. Dawaj tutaj, co będą pewnie fasoleczki.
Oczywiście w tym let's playu nie chcę pokazać, nie będę pokazywać, gdzie zdobyć wszystkie karty. To nie o to chodzi, zdobędę tyle, ile będę w stanie zdobyć.
Good job, Harry. Now, see if you can cast Flipendo on this branch to get it off me.
Gdybym chciał wszystkie karty zdobyć, to jest praktycznie kolejne dwa odcinki na same karty, więc nie będę aż tylu robił, żeby tylko jakieś karty pokazać.
I think I see a sensitive spot right there.
Chyba że naprawdę już nie będziecie mogli znaleźć nigdzie, no to wtedy wam pomogę odnaleźć te karty i zrobię jakiś odcinek o tym.
Thanks, Harry. Much appreciated. Oh, no!
Nie, auto nam ucieka! Tak, oczywiście, szkoda, że już powinno wlecieć w tą gałąź, a nie.
Great. My dad won't be happy that I lost his flying car. Anyway, we better get a move on. We don't want Professor Snape catching us out so late.
Jeżeli nie chcecie słuchać tych dialogów, możecie po prostu kliknąć Enterem i wtedy przyspieszacie dialog lub akcję, co się dzieje.
Not only does Flipendo light, it also reveals magic in the bin.
Na przykład teraz wam pokażę. No i od razu możemy sobie grać. Ja nie będę przewijał, po co chcę usłyszeć całe dialogi. O, mamy save'a.
To jump, run to the ledge and press the right mouse button.
Oczywiście w opcjach możecie sobie ustawić autoskakanie i wtedy gdzie będzie Harry przy krawędzi, o właśnie, by już skoczył sam, nie musicie klikać prawego przycisku myszy.
Try collecting the beans on all the ledges, Harry. Loads of Bertie Bott's every flavour beans. I should collect as many as I can.
Ale jak już ktoś naprawdę umie się tym obsługiwać w skakaniu, to naprawdę to nie jest trudne.
They'll come in handy later. Harry, you need to get onto this ledge over here.
To sobie skacze myszką. Jeżeli ktoś jest niedoświadczony, nie potrafi sobie poradzić z tym, to naprawdę sobie ustawcie autoskok.
Cast Flipendo to push the block towards me, and then use it to jump to this ledge.
Bo jak grałem pierwszy raz, to naprawdę bardzo pomaga. Lumos. Fajny spell Lumos. Lubię tego. Fajny, fajny. Wtedy różdżka jest taka. Schody. Nie pamiętam, czy te schody można jakoś w dół wziąć. Aha, pewnie was połowa nie wiedziała, że to jest przejście. I tutaj będziemy mieć już pierwszą swoją kartę. Będzie ich aż... Zaraz zobaczymy tutaj. No 50, 40... No aż 101, także no dość dużo. Złote i tak się wszystkie zdobywa w takim, nie pamiętam jak to się nazywa,
This is a bronze wizard card. There are 50 of these scattered throughout Hogwarts. Each time you collect 10 new bronze cards, you are given a permanent stamina increase.
pokój życzeń chyba. I tam macie chyba 5 minut na zdobycie wszystkich złotych kart.
Pressing the escape key will allow you to access the Folio Magi and look at the wizard cards you've collected thus far.
Bardzo fajne są te złote karty. Polecam, nie powiem wam, <laughs> nie będę wam zdradzał, kto jest na tych złotych kartach. Możecie się pewnie domyślić. A nie chcę wam psuć zabawy.
No, na nich możecie sobie też spamić trochę fasoleczek. Od razu wam mówię, żebyście zbierali fasoleczki, ponieważ przydają się potem, naprawdę. Jeżeli chcecie pokupować sobie super Nimbusy 2000 i tak dalej na mecze Quidditcha, czy jakieś mega zbroje, to naprawdę polecam do kupna. I jesteśmy już w Hogwarcie. Piękny Hogwart, piękny. Tu w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, jest od groma tajemnych przejść.
The rain has stopped.
Ale oczywiście wszystkie tajemne przejścia będę mógł wam pokazać w czasie rozgrywki w jakimś odcinku, niekoniecznie zrobię specjalny odcinek.
At least we'll be dry when we get expelled. Come on! We'd better get up to the school.
Nie będę robił przecież specjalnego odcinka, żeby pokazywać wam wszędzie tajemne przejścia. Takie karty, jak już wam mówiłem. Pierwszym takim podstawowym przejściem było
I hope Ron didn't get lost.
tutaj możecie właśnie po tych flagach i wtedy wam się otwiera tutaj obok przejście. Wiem, że to jest czasem trudne, ale gdyby nie było właśnie takich fajnych, tajemnych przejść, to ta gra naprawdę by była troszeczkę nudna, bo to daje takie... O, już srebrną kartę mamy, no widzicie. Pierwszy początek już srebrna karta. Co ja mówiłem? Aha, że gdyby nie było tych takich fajnych, ukrytych miejsc, to ta gra nie byłaby ciekawa, bo byście nie mieli takiego poczucia, że wszędzie musicie sprawdzać, czy możemy gdzieś tutaj coś zaczarować, żeby otworzyć. No tak, to pewnie większość z was chodzi przy ścianie, szuka jakichś tajemnych przejść.
Look at all the stars.
No w ten sposób, o, i wszędzie tutaj patrzy, czy gdzieś jest tu tajemne przejście, czy nie ma. No ja w ten sposób tak naprawdę też znalazłem od groma przejść. Bo to jest jeden z takich lepszych sposobów szukania. Wiem, że gdzieś jeszcze tutaj chyba był. No nieważne. Co my tu mamy? Jakąś skrzyneczkę, wejdźmy sobie. Alohomora! No, tylko fasolki chciałem kartę. UPIA. O, przypomniał mi się fajny spell Spongify, który jest po prostu super. To jest jeden z fajniejszych czarów. No dobra, wiesz co, Ron? Chodźmy do tego Hogwartu. Na jakąś tam, nie wiem, co teraz będzie w tym Hogwarcie. Aha, to, że się spóźniliśmy. No spoko.
The Gryffindor dormitory is just over here to the right, remember?
Aha, musimy iść do dormitorium Gryffindorów. No tak, to jest ten cały Hogwart. I ta muzyka po prostu to jest nie powala. Tak pasuje do tej gry, że... O Jezus, tak samo ta w menu. Fajnie, naprawdę dobrany soundtrack.
Bardzo właśnie tak pasuje do takich szukania tutaj sobie takich różnych, no, przejść. No, naprawdę fajnie.
The dormitory is up here, Harry.
No, tu też jest tajemne przejście, ale jeszcze nie będziemy mogli go odblokować. Bo jest nam do tego potrzebne... Co nam jest do tego potrzebne? Tu gdzieś jest takie tajemne przejście. I musimy mieć takiego czara, który
Finally, there's the portrait of the fat lady. Give her the password and let's go to bed.
rozwala grube liny.
I thought you'd have the password.
I wtedy nam się otwiera tam na dole
Why would I have the password? Why would I have it?
tajemne przejście z kartą.
I've been with you since we got here.
Karta tam chyba jest. Dokładnie.
You're right. I better know who would have it.
There you are.
No i jest i Hermiona.
Right on time.
I heard the most incredible story about you two getting expelled over a flying car.
Oh, Marnie, please, we're tired. Could you just tell us what the password is?
Wattlebird.
No, takie było hasło.
It's good to see you again, Harry.
No nieważne. Puszczaj nas, Hermiona. Wiedziałem, jakie jest hasło.
There you two are. Brilliant entrance. Got the year off with a bang.
O, jest i... Jak oni mieli?
Mum's furious, by the way.
Boże.
You two should hear about the bean trading system we've set up.
Bo George i... George i co?
It's based on Bertie Bott's every flavour beans.
Fred? George Fred? Nie pamiętam.
Fred, myself and several of our associates have set up trading opportunities throughout Hogwarts.
Chyba tak, Fred i George. Ci to są kawalarze.
Some of us will occasionally have an item to trade.
O właśnie, było napisane Fred.
If you have enough beans, we'll trade with you.
Where are we supposed to get all these beans?
They're hidden all over the place. It's not hard to find them. You should have enough to start trading in no time.
No właśnie oni nam mówią o fasolkach, że możemy u nich sobie coś kupować.
It'll be a pleasure doing business with you, I'm sure.
Potem, jeżeli nie będziecie mieć wszystkich skompletowanych kart, możecie u Freda lub George'a kupić karty oczywiście za odpowiednią liczbę fasolek.
Once inside the common room, Harry was greeted by the cheers of his fellow Gryffindors. Harry and Ron became Gryffindor heroes due to their little accident with the Whomping Willow. Harry slept well that night and looked forward to his first day at Hogwarts.
Good morning, Harry.
It's time for our Defense Against the Dark Arts lesson with Professor Lockhart.
No i to jest koniec pierwszego odcinka. Tutaj się z wami pożegnam.
I just love his books.
I w następnym odcinku sobie już pójdziemy do profesora Lockharta i nauczymy się nowego zaklęcia.
He's such a brilliant writer. Defense Against the Dark Arts on the third floor. Follow us.
Także no, do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to komentujcie, łapka w górę. To do zobaczenia. Cześć i na razie.